Cześć, siemanko, z tej strony Rashok, witam was w kolejnym odcinku z gry Zero Sievert i lecimy dalej z questami, bo one na nas czekają. Ogólnie musimy zobaczyć, co my chcemy robić. Crimson Work. A, o, to zrobiliśmy. To w sumie możemy oddać już. To nam reputacja do góry podskoczy. Eee, cyk. I tu chcemy to. I dwójeczkę mamy, czyli co tam trzeba było zrobić? Z Makeshift Campa. Dobra, daj to. Może będziemy tam siedzieć, to zrobimy to. A reszty nie robimy. Reszty nie robimy. Wywalone mamy. Underground Extraction, czyli tutaj Underground Extraction mamy to wyjście zrobić. Find the Crystal. A u Crimsonów co dokładnie trzeba było zrobić? Task. Missing Spy. Gdzie on to mówił? Mm, in the swamp. Dobra, czyli na swampy lecimy. Wszystko mamy. Mm, w sumie te apteczki mógłbym wziąć. Ehm, mieliśmy na tego mala iść, nie? Ale zrobimy tak, bo wydaje mi się, że oni tak nas zaprowadzą w końcu na mall, na Crimsony, więc na razie pójdziemy zrobić sobie dla nich questy. Więc kartę odłożymy. Dwie mamy te karty. Ja nie wiem, czy to opłaca się zbierać, ale tak czy siak jeszcze można w sumie zapasy zebrać. O właśnie. Bo mamy sporo fantów, które sobie zbierzemy. To zawsze do napraw będzie kolejne. No i git. Dobra, lecimy konduktor. I want to leave i swampiki. Zobaczymy, co na swampikach nas czeka. Mm, boję się tego biga tam, ale to zobaczymy. Zima się skończyła, event świąteczny się skończył. Znaczy on dalej jest, ale jakby już jest po świętach. Dla mnie już jakby dla mnie jest skończony ten event. Tak czy siak, Missing Spy, czyli tutaj mam. A i Missing Group. Dobra, czyli idziemy w same serce biga. To jest pewne. Jak z pancerzem? Ja naprawiłem go? Tak, naprawiłem go. Mhm. Master możemy włączyć. No dobra, to nie jest daleko. A ekstrakty? Po drugiej stronie. Trochę lipa. Trochę mnie uderzył. Czwórkowicz. No ale ile piguł miał?
S N B-ki. No dobra, no. A tu P S-y miał. Heh. Nieźle. Tutaj mamy anomalię. Oczywiście musi być ten cholerny deszcz. A, bo w sumie regenerację mamy teraz przecież z yy, naszego Infirmary. Będziemy się leczyć poniekąd. Zapomniałem o tym. Jakim cudem to przeżyło tak dużo? Nie wiem, te dziewięć dziewięć pięć to jest jednak scam jak cholera. Weź to użyj, bo jak tu Big nam wyskoczy, to będzie dupa. Nic nie słyszę, normalnie zagłusza mnie ten deszcz. Jest tragiczny. Jest Big. No takie obvious trochę to było, nie? Leci. I... Jezu, jaki on jest silny! Co jest? What the fuck? No nie mogę go zabić. No i straciliśmy cały gear. Jaki ten Big jest cholernie mocny. Nic nie mogę zrobić, nie? On jest tak szybki w ogóle. Nie wiem, no to jest posrane jakieś. Dobra, idziemy, kolejna runda. Wziąłem świniaka teraz, tego P M K. Zobaczymy. Nie szkoda go, ale wziąłem też gorszy pancerz, bo nie stać na to naprawdę tego lepszego. Idźmy jeszcze raz. Jesus. Do niego trzeba po prostu świnię wziąć. Oczywiście deszcz dalej pada, no bo standardowo przespałem się i dalej ten deszcz. Nie ma tu nic, nie? Nie. Aj, Jesus fucking Christ, tym bigiem obsranym. Wiecie co? W dupie mam tą misję dla militarnych. Po co ja robię te misje dla militarnych w sumie?
Idźmy po prostu robić te. Wow. Tego Missing Spy'a zrobimy. I wypierniczajmy stąd. Czy ten Big to jeszcze pewnie będzie moluj dwadzieścia razy, nie? Tam pod ziemiach. Nie wiem, moim zdaniem ma za dużo obrażenia. Jak świnia się ubrałem i, i, i w sumie to nic nie dało. Dobra, skończone. Wycofajmy się po prostu teraz. Tak jak mówiłem, militarni w sumie jak będziemy robić niej questy, tak nic już nic nie da to, bo repu u nich nie wbijamy, więc totalnie wywalono na nich mam. Więc po prostu zróbmy tego questa dla tych i wynośmy się, tym bardziej, że deszcz pada, ciężko się gra, jak ten deszcz jest. Nic nie słychać. A ta M K, szczerze powiedziawszy, to jest średnia. Trochę żałuję, że dla Crimsonów wypracuje jednak. Bo kałachy jednak mają większe obrażenia i... Wydaje mi się, że trochę lepsze są tutaj. Ta amunicja trochę dziwnie tutaj działa. Za duże minusy dostaje. Ale tak czy siak tam broń tak bym nie zmodował, bo ani u, u militarnych, ani u tamtych nie ma modów w ogóle tej broni. Przydałby się laser chociaż do niej. Ale to ma potężny kaliber, więc... Ogólnie ta broń jest mocna. Ona wypadła z tego chłopa, co był event świąteczny bodajże. Minus trzynaście, osiemnaście na ten rubli na minus. Dobra. Chociaż to zrobiliśmy. Task. Ym, chyba amunicję weźmiemy sobie. To jest do Asha, a my potrzebujemy... A, oni nie dadzą przecież mi do tego. W sumie z tym Ashem byśmy mogli pograć. Co ja tu chcę wziąć? Wszystko gówniane jest. Jak będziemy R S S-a mieli, to zrobimy sobie wektora. Wektor będzie dobry.
Nie wiem, co ja tu chcę wziąć w sumie stąd. To wszystko jest gówniane. Dobra, daj to. Monitoring part one. So when you arrive, we still alive and report the Green Army is heading toward the mall. Okay. Place the transmitter at the location. Czyli gdzie mamy iść? Dobra, to już mall, czyli centrum handlowe. Czyli dobrze zrobiliśmy to. I nowy ekwipunek. It's time to see what left in the gun store in the mall. Okej, czyli też. I faktycznie dostaliśmy, mówiliście, że na Twitter dostanę, faktycznie. Night Vision Goggles do wyboru. Albo wciul amunicji. Uhu. Oj, to tak solidnie dużo amunicji się dostaje. Ej, ten quest jest kozak. Dobra, czyli mall. Mall, mall, tylko ja się znowu prześpię, żeby dostać zapasy do naprawy. Bo strasznie ich mało mamy. I lecimy na centrum handlowe. Dobra, lecimy. Mall. Dużo tam questów mamy. Może ten będzie bosik. Może bosik. Nawet jak tu też będzie padał, to już wywalone, bo i tak do środka będziemy wchodzić. Dalej pada. Co jest z tym deszczem? Jednak chyba ta zima była lepsza. Przynajmniej deszczu nie było. Przynajmniej tego świniaka. Tego to nawet przeładowywać nie trzeba poniekąd. I z jedną bronią jesteśmy, bo staminki teraz nie tracę. Nie jestem przeciążony mocno. Bandyci są. Nice. O, tam jest. Nie no, ta broń to jest kozak. Czy ja siekierkę potrzebuję? Chyba potrzebuję jeszcze.
Tu już jest wejście na górę. Strasznie dobrą celność ta broń. Możemy sobie przeładować. My walimy teraz z S N P ków jeszcze. Więc trochę lepiej jest. Wezmę armor, żeby mieć. M sześćdziesiąt jeden chłop miał. Ersasa miał! O kurde! Chłop Ersasa miał, ty. To jest. Okej. Bogaty kolega to był. Zdecydowanie bogaty. Wiecie co? Ja nawet też będę zbierał te listwy, bo one są do rozbudowy. Do zasilania w bazie. Nie wiem, co tu bije. Full auto tam ze świniaka. Oho, skończyły mi się te już. Dobrze, wziąłem trochę więcej tej amunicji, bo tak czułem, że to będzie za mało. Te gule, te, te krystalizmy mógłbym zbierać, bo to po tysiąc trzysta one są. Nie wiem, wezmę tą siekierkę jeszcze, ale wydaje mi się, że już nie potrzebuję. Skrapu potrzebujemy. Ammo też wejść. Będziemy mieć na crafting. I tyle stąd. To możesz zjeść. Dobra, tu sobie przerzucimy jeszcze. To bierzemy. Ramę bierzemy po tysiąc trzysta. Tyle na razie. Musimy dostać się w ogóle do jakiegoś miejsca. Tą baterię muszę wziąć chyba jeszcze raz. Potrzebowaliśmy. I tu jest wyjście, tam są moby. My lutować nie chcemy zbytnio, my tylko się na questach chcemy skupić. Lutować to możemy tylko podzony tak zwane. Kurde, to są kolejne te wieśniaki. O, szybko padło.
Szybko padło, czyli miało mało H P już. E, spoko. Możemy zebrać. I w sumie tyle. No bo oni tu walczyli, nie? Tu są te drzwi, to chyba to te drzwi są, które szukamy. Więc my i tak musieliśmy to zabić. Dobrze, ktoś po inny pozabijał to już. Nie musimy tego czyścić wszystkiego sami. To jest fajne, że oni też muszą to czyścić. Peki, nic ciekawego. O, to jest tu. My musimy w ogóle splagować tutaj, nie? Transmitter podłożyć. Hmm. Tam wyżej chyba. Te relaye musimy zbierać. Też. I to gdzieś tu? Musimy podłożyć? Bo nie widzę, żebym tutaj miał coś podłożyć. Czekajcie. Eee, monitoring. Mm, you have to place them in a three different locations. The first two are inside the mall, czy dwa są w środku. E, nieopodal głównego wejścia. I wschodnie wejście. My z zachodniej wchodziliśmy. Near this entrance there are monitoring rooms. You have to place the transmitter on the, the underground parking in the central area. Dobra, czyli w środkowej to nie tutaj jest. Ale my coś mieliśmy zrobić tak jeszcze do tego. Wszystkie musimy te łazienki zobaczyć. Find the underground extraction in the mall. Aha, extraction po prostu musimy podziemny ogarnąć. Fajnie, że tu gdzieś jest. Jesus. Shit. Ja pierdyle, no nie wierzę, amunicji mi zabrakło. Żartujesz.
Nie wierzę w to. Amunicji mi zabrakło znowu. Nie, no zesram się zaraz chyba. Ile tego gówna tam siedzi w tych podziemiach? No bez przesady, no. Nie chce mi się, odechciało mi się. Nie, nie tracimy tych kart przynajmniej. Odechciało mi się w to grać, nie? Po tej rundzie. Jezu, ile tego gówna tam biega. Kurde, tej broni mi szkoda. Ja pierdyle, oczywiście znowu kokon. Czemu ja tego nie przeładowałem w ogóle? Ten z tyłu w ogóle mi gdzieś tam wlazł. Czemu mi się perk w ogóle też nie odpalił? Miałem poniżej dwudziestu pięciu procent, powinien mi się perk odpalić, że szybko mogę biegać i nie odpalił mi się ten perk chyba w ogóle. Ale dzisiaj fatalnie idzie, nie? Dobra, moi mili, kończymy, bo dzisiaj jest tragedia. Nie mam ochoty po prostu. Dzisiaj jest załamka, totalna załamka. Nie wiem, co mam zrobić. Totalnie nie idzie dzisiaj, więc pasuje na dzisiaj i kończymy i widzimy się w następnym odcinku. Dzisiaj rajdy, totalna katastrofa. Dawno takich nie było. Nie dzisiejszy dzień. Trzymajcie się, do następnego. Hej!